Witam bardzo, bardzo serdecznie, a w tym odcinku chcę wam przedstawić i powiedzieć parę słów o zestawie Sazabiego. Generalnie jest to zestaw, który bardzo ciekawie się prezentuje. Możemy tutaj zauważyć, że nasza postać ma taki ciekawy kolor, taki... Nie wiem w zasadzie <laughs> dokładnie, jaki to może być kolor. Nie, chyba nie jestem daltonistą, ale taki zielony, ale bardziej turkus, zielono-niebieski, nie wiem, coś takiego. Także jest to bardzo oryginalny wygląd. Ma dwa, tutaj akurat założyłem sobie dwa miecze Sazabiego, żeby było <laughs> symetrycznie. One są też bardzo ładne. Kunsztownie wykonane <laughs> rękojeści. One są chyba takie niebieskawe te miecze, tak? Też taki ciemniejszy odcień. Generalnie ja sobie ten zestaw tutaj przetestuję na barbarzyńcy. Składa się on z trzech części. Jest to miecz, hełm i pancerz. Ale tak naprawdę to ten zestaw idealnie się nadaje do najemnika z piątego aktu, czyli najemnika barbarzyńcy. Nie wiem, kto pierwszy na to wpadł i kto to wymyślił. Ja tutaj <laughs> tego sam nie wymyśliłem. Tylko od już dłuższego czasu, no kto wie, ten wie, ale ten pancerz, hełm i miecz razem jeszcze w połączeniu z drugim mieczem, które jest słowem runicznym prawodawca, czyli Lawbringer, po prostu ten najemnik wymiata. Ale dobra, o najemniku zrobię jeszcze inny materiał, gdzie opowiem o tym więcej. Zobaczmy sobie, jak to wygląda. Miecz jest zagadkowy, czyli ma obrażenia od takich malutkich do dosyć wysokich. To jest generalnie całkiem pożądane, jak gramy postacią, która szybko bije. U mnie się to przy podwójnym uderzeniu mniej więcej tak tutaj wyświetla. Jest to przedmiot niezniszczalny, bardzo duża szybkość ataku, 318% do obrażeń zadanych demonom, nie? No bardzo dużo, tak? Mamy 15 zręczności, 5 siły, dodatkowo obrażenia od zimna. No i pewnie dlatego ten miecz jest taki ciemno-niebieski. Ale cały ten zestaw daje nam plus 1 do wszystkich umiejętności, 40% do szybkości poruszania się, bardzo dużo, aż 15% punktów zdrowia wykradzionych za każde trafienie 27% do maksymalnej wartości punktów zdrowia. Czyli zobaczcie, ja tutaj mam aż 4600, tak? Z okrzykiem będzie chyba. I to daje nam bardzo dużą przeżywalność. Szczególnie temu najemnikowi. 30% do wszystkich odporności. No i obrażenia fizyczne są zmniejszone aż o 16%. To jest też dużo. Skraca czas działania trucizny o 75%. Ok. Tutaj sobie popatrzmy tak. 318% do obrażeń zadanych demonom. Mamy do tego jeszcze hełm. No, wymagany poziom 43, tak? Wymagany poziom dla miecza 73. Czyli tutaj mamy plus 1 do wszystkich umiejętności, 100 do obrony. No, trochę odporności na błyskawice i na ogień. Szału nie ma, ale jest ok. Tym bardziej, że możemy go założyć już na 43 poziomie. No i mamy pancerz, tak? No, sensowna obrona 820 jest w porządku. 30% do FHR-a, bardzo dobre. 300 do skuteczności ataku względem demonów. Mamy tutaj siłę i zdrowie, tak? Czyli generalnie taki zestaw, <laughs> raz, że ładnie wygląda, ale okej, to nie jest najważniejsze. Naprawdę powinien się sprawdzać po prostu dając nam dużą przeżywalność, tak? Albo jeżeli używamy go do najemnika z piątego aktu, a jeżeli założymy tam Lawbringera, to z tego miecza będziemy mieć 318% do obrażeń zadanych demonom, a z Lawbringera będziemy mieć do nieumarłych. Ale to tak jak mówiłem jeszcze w innym materiale. Ja tutaj mam już otwarty teleport do sanktuarium chaosu. Jeszcze sobie rzucę okrzyki. No i zobaczmy, jak sobie taki, no teraz te miecze widać fajnie właśnie. Jak sobie taki barbarzyńca poradzi z Diablo na Helu, z tym zestawem. Ja tutaj mam też wzmocnienie, ponieważ mój najemnik z drugiego aktu ma dumę, która daje nam koncentrację, czyli te obrażenia powinny być jeszcze większe. Także jedziemy. O, powiedziałbym, że całkiem, całkiem. Całkiem sensownie to wygląda. Może nie ma jakiegoś szału, ale jest nieźle. Jest nieźle.
Na pewno jest grywalnie, tak? I rzeczywiście mamy tyle wykradania życia. Ololo. Tutaj to nam się tutaj trochę pali. Trzeba tych magów zlikwidować najpierw. Ej, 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 Razan, nie gin, nie gin. Razan, trzymaj się. Dobra, najemnik jakoś przeżył, ogarniamy Tarapaszcza. Seria pocisków, może to on nas tutaj tak siekał? Nie no. I zobaczcie, naprawdę przyjemnie się tym gra. Generalnie wiadomo jeszcze, że... O, jakaś wielka korona. 3 gniazda. Potrzebuję korony. Może by mi się przydała jakaś lepsza, ale może i ta będzie dobra. Z 3 gniazdami akurat. Naprawdę, jak dla mnie ten zestaw, oczywiście w połączeniu z innymi przedmiotami, które tu mam, ale jest jak najbardziej zadowalający. Mamy tutaj do 2015 obrażeń, tak? Okej. Weźmy sobie miksturki. Tutaj jeszcze jacyś klienci do ogolenia. Ciach, ciach. Dobra, dobra. Nie, nie chciałem tego bić. Tego chciałem bić. No w barbarzyńcy jest to bardzo fajne, że ma ten okrzyk, który odgania nam potwory. <clears throat> Naprawdę nie raz i nie dwa mogło to uratować sytuację. Ciach, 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 ciach. Okej, okej. Dobra. Panie rycerzu zapomnienia, nie uciekaj pan.
Się schował sprytnie, no. Za rogiem, tuż za rogiem. Dobra. Okej. No i odpalamy tutaj. Ololo! Co oni mi tutaj tak wszyscy? Jak on mi tu ucieka? Fanatyzm mi się zrobił, no no. Najemnik padł, także nie mamy teraz tej aury i nie będę go już raczej wskrzeszał. Także zobaczmy, tak do 1400. Jak mnie sieknęli. Mamy okrzyki z powrotem. No i jedziemy, załatwimy ich po kolei. Mają niewrażliwość na ogień, a akurat tutaj ogniem, ale się ustawił. Patrzcie, jak się ustawił, no. Małpiszon jeden. No, chodź tutaj. Kamienna skóra, wyjątkowa szybkość, dobra. Mamy tutaj berserkera na taką sytuację.
Jestem przeciążony.
No i pięknie, pięknie. Lecimy dalej. Uwija się jak w ukropie. Rycerz zapomnienia. I jeden, drugi, trzeci.
A tego nie zadziałało, no. Może go nie dosięgnęło, czy co? Nie, tam to ja nie chcę iść za bardzo. Jestem leniwy, nie chcę czyścić całego samego. <laughs> Jakiś teleport mi się tu nagły zrobił. No ej, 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 ej. No jednak ten mój najemnik nie, no ja mam tutaj tą. Powinna być duża skuteczność ataku, mam dużo. Ciekawe, co mnie tak łoi. Odporności mam bardzo wysokie. A, dobra, dobra, już wiem. Jaki na... Okej. Barbarzyńca wygląda teraz <laughs> jakby grał na jakimś instrumencie wręcz, tak? Uderzał w klawisze. Bardzo szybko. Jednak ten zagadkowy miecz jest ciekawy, dlatego że potrafi raz bardzo szybko załatwić przeciwnika, a raz tak niekoniecznie, nie? Zależy, tak? Jak mamy teraz do 1300 obrażeń, to zależy po prostu jak podejdzie, jak się wylosuje. Klejnocik. I miotacz burzy. Pięknie. Okej, dobra. Chodźcie, chodźcie. Można sobie okrzykiem ich trochę poodganiać i skupić się. O, kamienna skóra. Dobra. Załatwmy może tego bossa najpierw, mini bossa. Albo dobijmy.
Ale tutaj jest gonitwa. Poganiamy się z nimi trochę. Po kolei. Panowie jadu, nie wszyscy naraz. Każdy ma tutaj możliwość sparingu ze mną. Ciach, ciach, ciach. Tak jak zjeżdżają im te punkty życia, to widać właśnie, że jak czasami wchodzi... Okej, teraz ty, tak? Dobra. Jak wchodzi czasami naprawdę dużo damage'a, a czasami tak mało, nie? Golennice. Coś ciekawego? Nie bardzo. O, 34% do obrażeń. To jest fajne, to jest fajny klejnot. Można go sobie w czymś umieścić, może się przydać. O, krzyki spadły. Dobra, no i ostatni boss. Chodź, chodź. Zobaczmy, jak to tutaj z tym zestawem działa. No, <laughs> zioń ogniem, zioń ogniem. Zioń ogniem. Okej. No i fajnie. Mamy rondele i kirys. Kirys, kirys, kirys. Co to będzie? KMOS-u. No tego zestawu nie zbierałem akurat. Nie wiem, czy to mi się przyda. Raczej mi się chyba nie przyda. Rondela, wyrżnij serce. Piękna nazwa. Wyrżnij serce. Plus 4 do umiejętności odnajdywania przedmiotów. O proszę, ciekawe, ciekawe. Sobie zostawię. To może na razie też, ale wątpię, żebym tego używał. Okej, dziękuję <laughs> wam bardzo ładnie za uwagę. Jak materiał się podobał, to pamiętajcie, łapka w górę.
i subskrypcja. A jak już oglądasz moje materiały, to bardzo mi miło. Istnieje możliwość wsparcia mnie na serwisie Patronite, są tam zbiórki. Także życzę miłego dnia. Cześć!